To miejsce było miejscem ciekawym, ono było puste. Obok była szkoła mechaniczna, gdzie no też jakoś to było już i boisko tam, no i centrum miasta, możliwość komunikacyjna. W związku z tym zainteresowaliśmy się tym dzięki między innymi panu Krajniakowi, który był dyrektorem technicznym Inowrocławia Budowlanego, Inowrocławskiego Przedsiębiorstwa Budowlanego. Jako że był to teren zagrożony, trzeba było mieć ekspertyzę. Dyrektorem kopalni soli był tutaj pan doktor profesor Ślizowski. On był jednocześnie wykładowcą A G H w Krakowie. Pracował w Zjednoczeniu Solnym, nie wiem jak to się to zjednoczenie nazywało, i jednocześnie był tutaj dyrektorem kopalni soli. Był to człowiek bardzo mądry i otwarty. I posz... trafiłem tam do niego i poprosiłem jego. On powiedział, proszę pana, te badania są szalenie drogie, ale ja pomyślę, czy nie wprowadzę to w program badawczy Inowrocławia jako globalny, to co pani powiedziała, zagrożenia wysadów gipsowych na bazie soli. I w ramach tych badań prowadzonych generalnie dla miasta archeologicznych, w pierwszej kolejności zrobił ekspertyzę, którą wyraził na piśmie, że można budować na pewnych zasadach, że ten obiekt, w którym siedzimy, można na normalnych fundamentach, bo to od strony Narutowicza, a z kolei internat musiał być budowany na fundamencie jak gdyby dwuetapowym.
Archeologicznych.
Najpierw płyta na cały jakby ten stół poglądowo i na tej płycie fundament. To przedrażało, bo postawienie y, takiego budynku na takiej płycie, ta sama płyta, to prawie była dziesięć procent wartości całego obiektu. Mieliśmy też zamierzenie basenu, ale to już było, nie było jeszcze wtedy technologii, możliwości budowania basenu u góry na płaszczyźnie zerowej, tylko trzeba było się wkopywać. A każda woda, która by się znalazła na pograniczu soli, nastąpiło ługowanie, no i zapadlisko.
Groziła budynku.
W związku z tym mieliśmy już tą ekspertyzę, ale trzeba było pozyskać pozwolenie władz. Wtedy też był taki zbieg okoliczności, że ze szkołą pracował i pracował w szkole pan Turostowski, Gisiu było mu, inżynier, który był jak gdyby szefem nadzoru budowlanego. To O D I M się kiedyś nazywał. Yy, Okręgowe Przedsiębiorstwo Nadzoru Budowlanego. I on wydał pozwolenie. Jak już mieliśmy pozwolenia, trzeba było mieć pieniądze. I te pieniądze firmy budowlane nie mogły wiele dać. Mogły dać szczątkowo, ale ta inwestycja na ówczesne czasy była dość droga. Więc w związku z tym rozpocząłem osobiście starania w Ministerstwie Budownictwa. Wówczas ministrem budownictwa był pan Glazur. I też mieliśmy takie szczęście, że Glazur był jednocześnie pracownikiem naukowym Politechniki Warszawskiej. Także on był, rozumiał potrzeby dydaktyczne, szkolne i w związku z tym pomógł, dając pieniądze, pierwsze pieniądze. I jak uzyskaliśmy pierwsze pieniądze, rozpoczęliśmy budowę. I tu chcę podkreślić ważną rzecz, że w tej budowie uczestniczyli wszyscy. Uczniowie nade wszystko, instruktorzy praktyczni nauki zawodu i nauczyciele, którzy także wykonywali pewne prace, jak te chociażby sadzenie drzew, które żeście teraz pościnali.
Nie, nie wszystkie.
No nie wszystkie.
Część została.
Zaistniała potrzeba budowy sali gimnastycznej. Kiedyś budowano sale gimnastyczne tylko o takim wymiarze dziesięć na sześć. Tam, gdzie mogła się jeden oddział szkolny zmieścić i to wszystko. Myśmy chcieli mieć salę wyczynową, dużą. Tam, gdzie kosza można grać, piłkę ręczną.
Z prawdziwego zdarzenia.
Tak. I też był temat nie do pokonania. I tutaj poszliśmy, gdzie chyba w obecnej rzeczywistości byłaby duża kara samowoli budowlanej. Czyli ludzie związani ze szkołą, dyrektorzy techniczni szkół i kierownicy budowy po prostu zrobili projekt, pan inżynier Krajniak i pan Turostowski, na dużą salę i robiliśmy, powiedzmy, projekt wtedy, jak już postępowała praca. I dzięki zaangażowaniu, podkreślam, pracowników, przedsiębiorstwa, kierowników budów, takich jak Kozłowski, jak yy, pan yy, Nijak. I oni tutaj, powiedzmy, osobiście się zaangażowali i powstała ta sala gimnastyczna pełnowymiarowa. Szkołę budowano przez jeden rok. Rozpoczęto we wrześniu i skończono na pierwszego września na następny rok. Rękoma uczniów i instruktorów.